Cześć, witam Was w kolejnym filmiku na tym kanale. Inne tło, ponieważ przeprowadzka była grana, dlatego też nie było w ostatnim czasie filmików, bo jednak to nie jest prosta sprawa, ani przyjemna. To też nie jest ogólne ułożenie jeszcze tych książek, ponieważ obecnie jest to ułożenie takie, żeby zmieścić jak najwięcej rzeczy na jak najmniejszej przestrzeni. Także no pewnie jeszcze w najbliższym czasie to się będzie zmieniało, zwłaszcza jak będę miała szafę i będę mogła pochować w pudełka po Funko Popach, więc na pewno wtedy ustawienie mocno i diametralnie się zmieni, więc będę miała kolejną zabawę z przekładaniem półek, także będzie fajnie. Ale dzisiaj zapraszam Was na podsumowanie minionego miesiąca. Wrzesień już się zaczął, ja nagrywam to w sumie 2 września, więc wszystkim uczniom, którzy wrócili do szkoły, serdecznie współczuję. Studentom jeszcze mają miesiąc, więc tutaj pod tym względem mamy trochę lepiej, chociaż trochę trudniejsze rzeczy do nauki, ale no tak wygląda żyćko. I nie będę przedłużać, standardowo najpierw pokażę Wam książki, które mam fizycznie i mogę Wam pokazać, później gdzieś po bokach będziecie mieli wstawione okładki przesłuchanych najczęściej książek, albo takich, których już nie mam fizycznie u siebie, ale chyba takich nawet nie było, więc nie przedłużam i zapraszam do oglądania. I tak, jedną z pierwszych, co tutaj mam, to jest książka, przez którą utknęłam na bardzo długi okres czasu, której nie mogłam skończyć, mimo że była ciekawa, ale miała tyle wątków historycznych, że mi mózg się przegrzewał po kilkunastu stronach. I mówię tutaj o książce Leszka Hermana, Wiadomość z podziemi. I powiem tak, naprawdę to jest kawał dobrej tutaj historii, która nawiązuje do rzeczywistych wydarzeń, do historii Szczecina. Jest to genialnie przedstawione, ale było tam tak dużo drobiazgowych opisów, tak dużo informacji rzuconych, że jeżeli ktoś nie jest historykiem, który nie zna dosłownie Szczecina, każdy centymetr przestrzeni, to naprawdę będzie się tutaj gubił. Nie ukrywam, ciężko mi się to czytało. Zwłaszcza tutaj autor pod koniec bardzo mocno zaskakuje czytelnika, ponieważ nie idziemy po najmniejszej linii oporu. Ja od tego autora czytałam z Bawiciela i to była chyba czwarta albo piąta część z tej serii i mi właśnie tam się strasznie nie podobało to, że zakończenie, sam finał, po prostu bohaterowie musieli wybrać jedną z dwóch ścieżek i byłam pewna, że to, którą ja mam na myśli, będzie to prawidłową, ale bohaterowie musieli pójść w przeciwną. Okazało się, że nie była prawdziwa i takie, Boże, ja to przewidziałam. Bardzo mnie wtedy ta książka zniesmaczyła, bo tam było 500 czy 600 stron. Czytałam do tego konkretnego momentu, żeby się do czegoś dowiedzieć i potem przewidziałam zakończenie, więc to nie było fajne. Tutaj przewidzieć to zakończenie to naprawdę majstersztyk, jeżeli ktoś na to wpadł przed poznaniem całkowicie tych informacji, bo mocno, ale to mocno zaskakuje. I trzy najbliższe książki są, które Wam pokażę ogólnie, są z jednego wydawnictwa. I te trzy książki zniszczyły mnie psychicznie i ja potrzebuję na już, na teraz kontynuacji. I pierwszą z nich jest Napar z magii i trucizny od Judy Lynn.
Ta książka jest przegenialna. Mamy tutaj magiczne zaparzanie herbaty, która ma niesamowite możliwości, główną bohaterkę, która chce ocalić swoją siostrę i tym ratunkiem może być to, że jeżeli wygra taki ala konkurs na najlepszego herbaciarza, to będzie miał od władczyni tutaj taką przysługę, no i ta przysługa może uratować jej siostrę. No ale czy uda jej się wygrać, no to musicie przekonać się sami. Wciągająca piekielnie, idealnie skonstruowana, świetnie poprowadzona akcja. Zakończenie, które złamało mi serce. I ja się cieszę, że ta kontynuacja ogólnie jest pod ręką. I ja muszę bardzo szybko się w to zaopatrzyć, bo naprawdę jest nie dość, że pięknie wydana, bo ja Wam pokażę, które się pięknie rozdziały zaczynają. Czyta się niesamowicie, nie jest też długa, więc naprawdę można ją bardzo szybko pochłonąć. No, przecudowna, to bardziej to wydanie jest przepiękne. Ja już od dawna myślałam o tej książce, a gdy był plener czytelniczy w Gdyni, to już, no, nie było przebacz, trzeba było się zaopatrzyć. No i mówię, muszę bardzo, ale to bardzo szybko zaopatrzyć się w drugi tom. Drugą z tych książek jest Niezapominajka, co zostało utracone od Kerstin Gier. Więc jeżeli oglądacie mnie trochę dłużej, to wiecie, że ja kocham tę autorkę, że czytam praktycznie wszystkie jej książki, mam tylko jedną zaległą w plecy, za które się dosłownie biczuję i muszę to szybko nadrobić. Ale to jest genialna kontynuacja, która miała niedawno swoją premierę, którą uwielbiam, ubóstwiam i chociaż w porównaniu do pierwszego tomu ona nie ma aż tyle akcji, co mnie trochę zaskakuje, to z drugiej strony czytało mi się ją genialnie. Mamy tutaj bardzo dużo rozwinięć właśnie z poprzedniej części, które tam zostały rzucone w eter takie informacje. Tutaj mamy ich bardzo dużo rozwinięcia, poznajemy bardziej historię ojca Quina. Matilda zaczyna swoje robić dziwne rzeczy, bo ona chciałaby spróbować tego, co Quinn, ale wie, że to jest niebezpieczne i będzie szukała możliwości, żeby samemu odkryć równoległy świat, a Quinn będzie chciał robić za superbohatera, bo jego przeznaczenie jest takie, a nie inne. I to jest chyba pierwsza książka, którą w ogóle skończyłam w sierpniu, czyli Próby żywiołów. Ja się cieszę, że za chwilę, moment wychodzi kontynuacja i że ja to przeczytałam dopiero całkiem niedawno, więc moje serduszko aż tak bardzo nie krwawi, że będę musiała czekać na kontynuację, bo to, jak zakończyła się ta książka, jakiego zostawiła mindfucka czytelnikowi, tak się nie robi. Po prostu tak się nie robi. Genialnie skonstruowana, główna bohaterka od 10 lat przebywa w najgroźniejszym więzieniu, jest uzdrowicielką. Nagle do jej gabinetu albo miejsca, gdzie ona ma leczyć ludzi, przybywa zbuntowana królowa, która miała być ratunkiem dla zniewolonych mieszkańców. I ona właśnie ma wziąć udział w próbie żywiołu ze względu na zdradę stanu, więc tutaj taka kara będzie najbardziej adekwatna. Tylko że ta królowa no nie jest w stanie utrzymać się na nogach, ani utrzymać otwartych oczu, a jej rodzina, z którą ma taki potajemny kontakt, mówi jej, że ta królowa musi przeżyć, bo oni przybywają.
No i co tu zrobić? No i okazuje się, że nasza główna bohaterka postanowi wystąpić w tych próbach zamiast właśnie tej zbuntowanej królowej. Tylko że tych prób nikt nigdy nie przeszł. No i jak to się skończy wszystko? Przegenialna, wciągająca, piekielnie dobrze skonstruowana kolejna powieść, która mnie dosłownie pochłonęła za jednym zamachem. Ja nie mogłam się od niej oderwać, a zakończenie to... Ja nawet nie chcę komentować, bo ta książka mnie zniszczyła. I o tych dwóch książkach macie recenzję na kanale, czyli Stanie się coś złego i Uważaj na siebie od Jakuba Bączykowskiego. Naprawdę bardzo fajne kryminały. Tutaj w pierwszej części zwłaszcza mamy bardzo fajny motyw, ponieważ główny bohater nadużywa alkoholu, a z jego perspektywy jest prowadzona cała akcja i czytelnik nie jest do końca pewien, czy to, co myśli i to, co widzi nasz główny bohater, jest rzeczywiście tak, jak on to przedstawia, czy jednak te nadużycie alkoholu sprawia, że on jednak nadinterpretuje różne wydarzenia, czy ma jakieś przywidzenia, czy nie pamięta, co robił dosłownie powiedzmy 10 minut temu. Naprawdę bardzo fajne, poruszające kwestie tolerancji, tutaj wypalenia zawodowego, właśnie nadużywania alkoholu, radzenia sobie z traumami. Naprawdę bardzo dobrze skonstruowane powieści. Jeżeli wyjdą kolejne części, to na pewno będę chciała po nie sięgnąć, a autora na pewno będę obserwować i czekać na kolejne jego powieści. I przedostatnia książka, którą mam fizycznie, czyli Życiowe eksperymenty od Louisy May Alcott. Dla mnie książki tej autorki to jest takie miód na serduszko, które powodują, że mi się humor od razu poprawia, że ta dobroć dosłownie wlewa się z tych powieści i ja zbieram motywację i ona tak obdarowuje czytelnika swoją dobrocią, motywacją i taką chęcią do robienia czegoś większego, że to jest niepojęte. Tym bardziej, że te książki są przepięknie wydane, one są w środku ilustrowane. Tutaj mamy Christy, która chciałaby osiągnąć wielki sukces, ale wie, że w rodzinnych stronach razem z rodziną tego nie osiągnie. Postanawia opuścić rodzinne strony, no i zacząć budować swoją karierę, która no nie zawsze będzie usłana różami, będzie musiała się zmierzyć z wieloma przeciwnościami, no ale nie tracąc wiary w siebie, nie tracąc motywacji i ciężką pracą naprawdę można osiągnąć wiele, a każde znajomości, które nawiązuje, na pewno ją czegoś nauczą i sprawią, że kolejny raz będzie tylko lepszy. I ostatnia książka, którą mam fizycznie, czyli gorąca premiera dosłownie z 28 sierpnia, czyli Ucieczka Apsary od Katarzyny Podstawek i od Katarzyny Rutkowskiej. Zauroczyłam się tą książką. Naprawdę autorki zrobiły genialną robotę, tworząc tą historię. Czekam na kontynuację, bo ponownie zakończenie mnie zniszczyło totalnie. Jestem zauroczona, zakochana, uwielbiam głównych bohaterów, Ela Mann i Chada Mara, po prostu Miód na moje serduszko. Uwielbiam młoda bohaterka, która nie chce iść tak, jak zarządziła jej matka, tylko chce spróbować, chce trochę pożyć jednak. I no, spotyka elfa, którego raczej nie powinna lubić, o którym słyszała bardzo dużo negatywnych opinii, a raczej nie o samym stricte tym osobniku, tylko o całej ich rasie, bo tutaj elfy mają różne karnacje skóry. No ale jednak jej ciekawość i badawcza natura powodują, że ona bardzo chętnie nawiązuje z nim relacje i postanawiają pójść na przygodę. Dosłownie, pora na przygodę się odpala. No i będą spotykać się z różnymi przeciwnościami na tej drodze, tym bardziej, że no, rodzina Eleman to nie jest taka prosta rodzina, więc nie będzie jej ułatwiała całkowicie tej roboty i jej ekscesów. Ok, i z audiobookowych mam po pierwsze Cieniobójców. Wiem, że wyszła już kontynuacja, ale wiem, że ona jest chyba tylko na e-booku, więc nie wiem, kiedy się z nią zapoznam. Ale pierwsza część całkiem mi się podobała, chociaż nie powiem, ją też słuchałam gdzieś na początku miesiąca i teraz do końca nie pamiętam, co się działo. Pamiętam, że główny bohater na pewno w bardzo młodym wieku zajął bardzo wysokie stanowisko, jeżeli właśnie chodzi o tutaj tych cieniobójców. Wiem, że, znaczy wydaje mi się, że był świadkiem właśnie morderstwa. No i pojawiają się cienie, które bardzo będą zatruwać życie całemu społeczeństwu. Będą musieli wyruszyć na misję, żeby uratować tutaj całe to królestwo. No ale wróg, z którym przyjdzie im się mierzyć, no to nie jest taki prosty, jak mogłoby się wydawać i mogli przypuszczać. Ale naprawdę słuchałam się całkiem przyjemnie, byłam zaangażowana. Może ostatnio za dużo fantastyki czytam i trochę mi się mieszają fabuły, ale im więcej myślę teraz o tym tytule, tym więcej mi się przypomina. I mam bardzo pozytywne odczucia, więc będę musiała się pewnie zapoznać szybciej niż później z kontynuacją, żeby nie zapomnieć, co tam się działo, póki teraz mnie olśnienie dopadło. Przesłuchałam też Hate Mail i była całkiem okej, chociaż no nie wiem, ja mam chyba jakieś spaczenie, jeżeli chodzi o romanse, bo całe rozwiązanie przewidziałam dosłownie po trzecim czy czwartym rozdziale, nic mnie w tej książce nie zaskoczyło. Główny plot twist i takie odkrycie kart też nie było zaskakujące, główni bohaterowie, którzy nie potrafili ze sobą porozmawiać i niby to było urocze, niby to było śmieszne, ale no też dla mnie trochę za bardzo cringe'owe. Mimo że spędziłam tu z nią fajnie czas, była taka dobra do odmurzenia się, no to jednak nie sprawiła, że zakochałam się w głównym bohaterze, czy dosłownie ta książka zostanie ze mną na całe życie, czy będę chciała ją kupić i mieć na półkach. I tak, przesłuchałam jeszcze Uczeń seryjnego mordercy i powiem tak, ta seria ogólnie książek, chociaż to nie jest jednej autorki, to już jest inna autorka, bo Ann Rule pisała o Tedzie Bundym i Bestii z Green River, jak dobrze pamiętam, ale no ogólnie w tym klimacie. Myślałam, że będzie to naprawdę coś interesującego, mimo że strasznego, to jakoś mnie to zaciekawi, może poszerzy jakoś horyzonty. Niestety tak się nie stało, mimo że tak Do połowy, może 1/3, naprawdę byłam zaangażowana w tą fabułę i chciałam wiedzieć, co się wydarzy dalej i po prostu no, z niekłamaną ciekawością śledziłam dalsze losy, co tam będzie się działo i jakie tajemnice wyjdą na jaw i jak tutaj sprawcy będą się tłumaczyć pod tym względem. Ale im dalej, tym ta książka traciła dla mnie tak na całym tym sensie, na całym tym clue całej historii, bo potem rozdrabniamy się na pojedyncze osoby, które dużo nie wnosiły do całej tej sprawy i tak trochę to było pomieszanie z poplątaniem. Jakoś w pewnym momencie straciłam już zainteresowanie całą tą historią, więc bardzo mi z tego powodu przykro, jak, no mówię, do połowy powiedzmy, że zaokrąglimy to tak mniej więcej, było naprawdę w porządku, tak druga połowa, mimo że fajnie, że mieliśmy tam psychologów, że ta sprawa po latach też nabrała innego rozpędu i rozgłosu, no to troszkę tam zabrakło rzeczy, niestety. I ostatnia książka to jest Herbaciarny Sztorm. No nie mogłam przejść obok tego tytułu obojętnie, ta okładka mnie przyciągała, tym bardziej, że dużo osób w recenzjach mówiło, że to jest bardzo podobne do Szóstki Wron, którą niedawno czytałam i byłam nią zachwycona, więc musiałam przekonać się na własnej skórze. I tak, podobieństwo jest naprawdę ogromne, tym bardziej tutaj mamy jeszcze motyw herbaciarni, która za dnia jest w sumie herbaciarnią, a w nocy jest, można powiedzieć, takim domem uciech dla wampirów. Naprawdę była interesująca, był duży plot twist na końcu, mimo że ja sądziłam, że to jest jednotomówka, bo tak w czystej teorii ta historia mogła się zakończyć, ale z drugiej strony no mamy informację, że to będzie kontynuowane, więc z jednej strony nie narzekam, zobaczymy, jak to się rozwinie, ale no podobieństwo jednak do Szóstki Wron jest dość znaczące i początek fabuły to dosłownie jest kalka w kalkę z Szóstki Wron, później to się trochę inaczej rozwija, chociaż też w podobnych klimatach, tylko może mniej lodowych, ale no... Ale z drugiej strony ja lubię klimaty Szóstki Wron, lubię właśnie historię z perspektywy antagonistów, więc nie będę narzekać, bo naprawdę przyjemnie spędziłam z nią czas, zaangażowałam się i raczej to jest ta książka, którą będę chciała mieć na półkach, nawet dla samego wydania, bo ono jest przeboskie. Tak, witam Was Paulina z przyszłości, ponieważ nagrywając to podsumowanie nie spodziewałam się, że właśnie zadzieją się u mnie takie dziwne komplikacje i nie będę w stanie wstawić tego filmiku na czas, więc żeby nie przeciągać, a zwłaszcza, że mamy, jak ja to znowu nagrywam, to końcówkę już października i żeby nie nagrywać 500 filmów z podsumowaniami miesiąca, żeby Was nie zanudzać, to dogram tutaj podsumowanie jeszcze września, żebyście mieli 2 miesiące w jednym filmiku, tym bardziej, że książek jest aż albo tylko 7, w zależności jak to na to patrzy, więc powinniśmy przez to szybko przebrnąć, tym bardziej, że na pewno dwóch książek macie już recenzję na kanale, także też nie będę się rozgadywać i nie przedłużam, już Wam pokazuję, co udało mi się przeczytać we wrześniu. I tak, dwie książki, których macie recenzję na kanale, czyli Kalendarium zła oraz Licencja na czarowanie. Ta niekoniecznie mi się niestety spodobała, za dużo zawirowań, za dużo błędów takich, przynajmniej dla mnie, logicznych, plus no, potraktowanie osoby ze spektrum autyzmu też bardzo mi się nie spodobało.
No i bohaterowie Tom i Peter, których nie potrafiłam rozróżnić, no niestety odbiłam się od tej powieści i bardzo tego żałuję, bo liczyłam na naprawdę dobry kryminał, taki właśnie na okresie przedhalloweenowym, żeby się wczuć w ten klimat, a niestety no tylko się denerwowałam. Za to Licencja na czarowanie sprostała moim oczekiwaniom, a nawet ponadto genialny debiut Arleta, która chciałaby bardzo czarować, no ale niestety prześladuje ją pech, więc kociołki wybuchają, ma nieudane przemiany, eliksiry, które nie działają tak jak powinny, niewspółpracująca miotła, to jest u niej chleb powszedni, no ale przez to, że nie zdaje egzaminu u Baby Jagi, musi mieć korepetytora, żeby zdać poprawkę, bo jeżeli tej poprawki nie zda, to straci całą magię i stanie się zwykłym człowiekiem. No ale czy się jej się to uda, czy pozbędzie się swojego pecha, no to przekonacie się, czytając tę książkę. Nadrobiłam też Burzę od Katarzyny Michalak, czyli kontynuacja Trzech Sióstr. Pierwszy tom bardzo mi się podobał, zaangażowałam się, przeżywałam całą tą historię. Tak, drugi tom niestety trochę dla mnie podupadł, wszystko działo się za szybko i dosłownie miałam wrażenie, że autorka chciała tą powieść zbudować tylko na cliffhangerach. I tego było, jak w innych powieściach autorki jakoś mi to nie przeszkadzało, tak tutaj było naprawdę tego za dużo. A jeżeli mi już cliffhangery przeszkadzają, to znaczy, że jest ich ewidentnie, ale to ewidentnie za dużo. No i tak, sobie rozpisałam na karteczce książki, które słuchałam w formie audiobooka. Pierwsza to jest Wszędzie Cię widzę od Lisy Gardner, ponieważ na Empiku znowu pojawiły się kolejne historie audiobookowe właśnie Lisy Gardner i tutaj detektyw Didi Warren i tą drugą, której imienia nie pamiętam, jakoś Didi Warren <laughs> lepiej mi się zapamiętała. Ale tutaj mamy historię właśnie tej drugiej dziewczyny, która teoretycznie poszukuje zaginionych, ale nie ma do tego uprawnień. No i musi dostać się na małą wysepkę, która jest odcięta od ludzkości, gdzie tam ludzie pracują i różne tam rzeczy naukowe rozwiązują, ponieważ okazuje się, że siostra skazanej może tam być i być przetrzymywana wbrew swojej woli. No ale co z tego wyniknie, no to musicie przekonać się sami. Była całkiem niezła i no, biorąc pod uwagę, że ja to czytałam gdzieś na początku września, mamy końcówkę października i ja dalej ją pamiętam, to jest bardzo dobry znak. Chociaż po dłuższym czasie nie wspominam jej aż tak dobrze, bo tam za dużo było dziwnych wątków, zwłaszcza plot twisty na samej końcówce były trochę dziwne. Tak, nadrabiam też tutaj historię córek, tym razem właśnie córka z Genewy. I fajnie, że autorka nie poszła po tych samych liniach co poprzednie części, tylko mamy trochę tutaj zawirowań większych i więcej zaskoczeń, co mi bardzo się podoba i będę z niecierpliwością wyczekiwać na kolejne tomy, ponieważ ta seria jest naprawdę fenomenalna, więc jeżeli jeszcze nie mieliście okazji się z nią zapoznać, to gorąco Wam ją polecam, ponieważ tutaj główna bohaterka nie jest zbyt chętna do poznawania historii swojej rodziny.
Następnie od Kasie West Melodia lata. I tak, nadrabiam dalej książki Kasie West. Coraz mniej już mi ich zostało, chociaż widziałam, że wydawnictwo Kobiece albo któraś odnoga tutaj tego wydawnictwa właśnie daje kolejne książki jej. Więc nadrabiam, zobaczymy, jak to wyjdzie i kiedy mi się uda być na bieżąco z jej wszystkimi książkami. Chociaż już coraz mniej mi zostaje, więc jest tyle dobrego, ale to są bardzo fajne odmurzacze. Tutaj mamy taką, no, końcówkę lata, wyjazdy, koncerty, przełamywanie własnego strachu, więc taka naprawdę fajna, niczym nie wyróżniająca się, ale przyjemna do takiego szybkiego pochłonięcia. I ostatnia książka, czyli Developer od Melissy Dartwood. Ja chcę tę książkę mieć fizycznie, bo fabularnie ona jest miodzio. Uwielbiam, kocham, naprawdę autorka nie zawodzi i te wydania robi też fenomenalne. Po prostu jestem zakochana i ja muszę chyba zacząć nadrabiać książki tej autorki, ponieważ są ewidentnie warte uwagi. I tak, to są wszystkie książki, więc mówiłam, krótko, zwięźle i na temat, bardzo szybko, bo tych książek nie ma też dużo, a też nie chcę się za długo rozwodzić, bo podejrzewam, że podsumowanie sierpnia trochę dłużej mi wyszło, więc tak, dajcie znać, jakie książki czytaliście, jakie macie w planach i czy któreś z tych, co ja przeczytałam, też znacie. I dzięki, że dotrwaliście do końca i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie.